O.
Witajcie widzowie, z tej strony wikx osiem ek. Dzisiaj sobie będziemy nagrywali tutaj e, trio na składy na Fortnite Reload. Dzisiaj będzie z nami e, WMbrylowski.
Witam.
I będzie oczywiście młody Gortat, gwiazda tego kanału, <laughs> który wszystko zapoczątkował.
Siema.
I co? Jeśli odcinek wam się spodoba, to zostawcie lajka i subika. Myślę, że będzie tutaj fajna giereczka i fajny odcinek. Nara, znaczy nara, kurwa. <laughs> Zapraszam do odcinka. Dobra widzowie, tutaj sobie będziemy lecieli na Pleasant, na Pleasant Park tak zwany.
Oczywiście, że tak.
I cóż, już będziemy tutaj mniej gadania, więcej grania, o.
We can watch this.
Co mówisz?
Ta runda bardzo się szybko skończy.
<laughs> No może się szybko skończyć, bo tutaj gramy jednak na całe oddziały, a nie na tylko jakiegoś
<laughs>
Typa mam.
jednego knypka.
To jest Sigma.
Właśnie ja też
Gość jest jakiś zrebutowany. <laughs>
jesteś upośledzony. Dead. Shit on Essa.
Oh, oh, oh.
Dead!
Eee.
Yeah,
Let's go!
<laughs> Brylcik, spokojnie.
yeah, yeah.
Mój kolega tutaj za bardzo lekko się ten... E, jak to? Podekscytował.
Gdzie? <laughs> Gdzie poleciał Wębrylowski?
<laughs> Ja wiem. Bryls, where the fuck are you?
Aha. Ale tilted.
Tutaj widzowie, tylko wam szybko zobrazuję, gdzie jest, gdzie jest Brylsik. Brylsik jest na tilted. <laughs> Brylsik na tiltedach czyści.
A kurczaki.
No po prostu jestem taki dobry, że wiecie, widzowie, ja sobie sam radzę.
Solo na składy, Brylsik solo na składy leci.
No.
Pomóż.
Dostał dziewięć trzy jeden.
Ja po prostu wiecie, no dobry jestem.
Wiadomo, wiadomo.
Ja to lubię wyzwania.
O. <laughs> To prawda, Brylsik jest zadaniowy chłopak. A! Strzela do mnie.
Gościu, ja, ja trochę się zwaliłem. Jakiś debil do mnie spamował i nie umiałem go zabić.
Oj, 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 ja się wywalam chyba, a jednak nie.
Gadaj po Stop japem.
Dobra, ej, nie widziałem, gdzie on jest totalnie.
O, masz na zewnątrz gościa.
Wiem. To byś mi pomógł może.
Też.
Mam go. Przechodzi mi tu.
Nie wiem, double beata zrobić. S.
Na mnie. On mi. Box, aqua. Crack. Nice.
Ochłodzenie aqua.
Dobra, zdechłem, ale zabiłem dwóch.
Ochłodzenie aqua.
Tak.
I szczerze jestem z tego zadowolony. Dwa kile.
Tutaj... No to dobra, już tutaj Brylsik zaraz respi przy nas, to będzie już tak.
Niemożliwe. Czy to naprawdę kolor aqua?
No i malecę na tilted znowu.
Chyba ta. Jak ty się
Mo, mo...
Never give up.
respisz nad, nad nami.
<laughs> O kurczaki.
Cracked.
Ale tu Wikek coś jak robi shiton na przeciwnikach.
Box.
Tak.
Dead.
A widzicie?
O kurczaki.
No. No ktoś musi tą drużynę pchać do przodu, bo inaczej byśmy stali w miejscu, tak.
Mhm, te.
A tutaj Sigma Quotes.
<laughs> Sigma quote.
Tak.
Na jak?
Trzeba mi zabrać Grapplera.
<laughs> Mo motivation quotes.
Grapplera.
Bo muszę typa dojeżdżać.
Tu kolega szykuje się na nowe earningsy.
Tak.
Przygotowuje się, trenuje.
Earningsy.
Uwierzcie mi, że następnym razem jak
Earnings! Ja na earnings!
Earnings.
Jeden pies.
Ja na earningsy, chłopaki. Kiedyś będę miał earningsy jak Kazama pięć. Jak Kazama piąty.
Te.
To na piąty, pięć kilo nadwagi.
Biało, pięćdziesiąt osiem biało, pięćdziesiąt osiem biało, co?
pięć kilo nadwagi.
<laughs> Tak, pięć kilo na to. To, to też
Nie wyzywaj go.
O kurde!
widzowie. <laughs> To też widzowie.
Kurwa, się prawie wywaliłem. Ma ktoś meda?
Jak dalej będę grał w Fortnite, to też będę miał pięć kilo nadwagi. O, ale tam...
Ma ktoś meda?
Nie, ale tam bitka ładna jest.
Ej, i jest med. Pod tobą. Tu jest.
No chwilę.
Dead.
A, no to to mój w sumie.
Do tego nie, ja nie mogę zaznaczyć, bo mam coś zrąbane w ustawieniach.
O, je, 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 je.
Dead! A, widzisz, taka snajperka.
O, top ten Sigma Quotes.
Znaczy no, sztucer w sumie, jeden pies. A, nie trafił. Gdybym miał więcej ammo do sz- sztucera, to wiecie, widzowie. Same głupki by się dały.
Tak,
Poleciał jeden. Jest na boisku.
Oj, kia, oj, giat! Pomocy, sto dwadzieścia pięć dostał.
Dobra, zrespisz się.
No to pomóż mu!
No za trzydzieści sekund. No leczy się medem, no. Ma sto H P max.
Super, ja też mam ludzi.
Dobra, dobrze, byłem. Skip D M. Walisz się gruby.
No ja z nim na H P na pewno nie wygram.
Dead.
No, nice, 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 nice.
Spaza mam! O, gold spaz, widzowie, to już teraz to jest Essa shit on W K, tak?
Dead.
<laughs>
Ej, Wiktor, a drogi Mustang?
Brawo, Wiktor, naprawdę.
Co?
Graty.
Drogi Mustang.
Dobra, nieważne. Widzowie tutaj...
Nie, nie znasz?
Nie.
Drogi Mustang?
Masz.
Widzowie myślę, że będą wiedzieli, o co chodzi.
Czek.
Masz meda?
Dam ci za chwilę jednego meda.
No, tak mi się wydaje. <laughs> O ile ktoś to w ogóle ogląda.
Właśnie, jeśli ktoś to w ogóle obejrzy.
Weź te, weź minisy, bo ja mam medy.
Ale to zrobimy szybki, szybki clickbaitik tak zwany.
Drogi mu... Widziałem te minis.
Łapkę w górę i suba.
Oj, nie nagrywało się niestety.
Znowu...
A ja widzowie, to jednego powaliłem. A, jego...
To jest...
Jego koledzy.
To jest Skibidi V X?
Jeszcze ten Wikek skłamie, to ja go powaliłem. A mi po prostu zabrał killa.
Pomóżcie, ej, pomóżcie, mam dwójkę, tak serio pomóżcie teraz.
Nie, bo jesteś Skibidi.
Już ci pomagam, spokojnie. Widzicie tu? Ja muszę ratować kolegę tutaj, bo to on sobie nie radzi.
Bo on lekko upośledzony.
<laughs> Nie mów tak.
Dead.
A widzisz? Widzisz? Moje umiejętności snajperskie.
Brawo. Na jak, jak zawsze, Bruce.
Sigma Sniper.
No wiem, wiem, wiem.
Cracked.
Gdyby nie ja, to byśmy... E, z tyłu dostajemy, by the way.
Oni są dole?
Dead.
Tak.
Z tyłu dostajemy.
Super.
<laughs>
Już słyszeliśmy ogłoszenie.
<laughs> Zakończ nagrywanie.
<laughs>
<laughs>
Z, w gó-
Dobra, widzowie, już wracałem po krótkiej przerwie, bo coś mi się zatrzymało. Chodź.
Ta, po prostu głupi jesteś.
Kolega kłamie.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kolega kłamie, nie mogę włączyć.
On mi, on mi, kulerakła.
Ja też mam gościa na sobie. Idę go.
Właśnie, ja też, ja mam cały skład, tylko. Dead.
Kolega nie, ma, nie ma pewności co do kamera, debil.
Walczymy z tymi samymi ludźmi, debilu. O kurczaki.
Dead.
Jestem John Giddy i lubię mać. <laughs>
Aaaa!
<laughs> Kur...
<laughs> Zaraz go, zaraz go wyciszymy.
Młody Gor... Młody Gortat, powiedz mi, kiedy ty nie byłeś jakimkolwiek...
dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem.
Jakby to nazwać, żeby...
Dead!
O kurczaki. O nie.
Tyły.
John Giddy.
Co ty gadasz? Widzowie, on ma jakiś brainrot chyba.
No nie, no. To nie jest brainrot, gościu.
A co?
Dosłownie John Giddy to jest koszykarz.
A, okej.
Powinieneś wiedzieć.
<laughs>
<laughs> Lubi trójki. <laughs>
Ja pierdolę.
Kur...
<laughs> Sorry.
Młody Gortat. Czemu jesteś nie tak?
Sorry, YouTube, sorry, YouTube administration. My friend.
But he's just like...
My friend is a little crazy.
My skibidi friend. To jest tam dwadzieścia cztery kile.
No.
Byłem Browski ewidentnie kieruje.
Widzowie w komentarzach.
Na Oriatem.
Ale tutaj widzowie, tutaj lek...
All, all bark no bite. <laughs> No tutaj jest, no.
<laughs>
To będzie taki nowy raper.
Ej, no weźcie go zabijcie, bo ja chcę lód.
Co będzie?
No bo was zaraz powiedzieć. <laughs> O, jest jakiś opa. Idę typa podjechać. Make it party.
Właśnie, ej, macie matsy?
Tonight I'm a fight. Nie, bo dopiero co się odrodziłem.
No, ja nie, nie mam, mam tylko metal.
No to... A, dobra.
A macie minisy?
Mam, mam, masz.
Dead.
Brawo, daj mi, daj mi
Jeden skibidi dead.
A ty nagrywasz to jeszcze nadal, czy?
matsy z niego. Tak, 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 tak.
Spoko, spoko.
Skibidi dead.
Taka przypominajka dla młodego Gortata.
Trzeba się upewnić. Tak.
Ej, zaraz się rebooty kończą, zaraz się rebooty kończą.
Aj, ty.
No zaraz, półtorej minuty.
Właśnie to.
To w sumie. No jak coś ja mam bandaże, więc za mnie możemy chwilę siedzieć. To nie taki duży.
Cracked sto czterdzieści pięć.
Sorry.
Co ty robisz?
No a zedytowałem ci specjalnie dla ciebie.
Yy, na pewno. Poszło.
A ty już, ty już, ty już wyzywasz.
O kurczaki!
Dead.
Mam ziomka.
No nie wiem, no jestem rebooted i tyle. Nie mam żadnego lootu.
Oczywiście chodziło mu tutaj o Fortnite Rebooted.
No tak, no bo to zaraz się zrebootuję, nie?
Krak.
Tak. Y, skład zabiję jakiś, wiesz.
Ech, nice.
Koszer.
Tylko potrzebuję...
Wikeks, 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 Wikeks.
Czekaj, bo automatu potrzebuję z leczeniem. Tam jest do mnie.
Make it pop.
Ja potrzebuję pomocy i to szybkiej.
Ja, ja lecę na niego gruby, bo mnie zabijał teraz już.
Dobra.
Mam, mam opcję dostania pomocy? Na takiej wieć małej.
To tak szybko. Dobra, niech zdechnie.
On ma mega loa, on ma mega loa ten.
Bo nie mam tego. Już niech się ten reboot zrobi.
Krakt.
Nie no możesz, możesz, możesz już się odrodzić, czy nie? Już nie, już nie.
No tak, bo a już koniec będzie.
No właśnie, ja się zaraz wywalę.
A to dobra.
No ale możesz się odrodzić chyba, nie?
Już nie.
Nie, już nie. Jeszcze tak, ale...
Następny raz już nie.
Mhm.
No w ogóle, już ja też nie mogę. Ej, nie mam, nie mam maców pomocy, ja potrzebuję pomocy. Takiej szybkiej pomocy.
Ja, ja się Wikeks na tobie jakby zrespię.
Dobra.
To weź bądź blisko siebie, to będę mieć jakąkolwiek opcję.
Dobrze, dobrze, dobrze. Potrzebuję jakiegoś tego shielda albo coś takiego. Weź ktoś idź po ten zrzut. Idź ktoś po ten zrzut, to ma dużo H P. Brinka, nie weź idź, idź po to.
Przynieść kaniusza.
Ja. Jest coś tam?
Jestem. Nie, wiesz, zniknąłem.
Ja jestem.
Czy jest coś tam?
A jesteśmy w...
Jest coś tam? Nie, bo wszystko wziąłem.
Nie mam maców, mam zero maców, dosłownie.
Mamy typa obok siebie.
Wiem, a ja mam zero maców.
Macie cokolwiek? Leczenie?
Nie.
Jednego z tego.
Ja biga walę.
I fotkę.
Tu masz! Ognisko masz!
Podjedźmy, podjedźmy. Podjedźmy!
O kurczaki!
Ja mam memkę tylko! Ale dobra.
Właśnie.
No nie mogę budować!
Lecę. To nie był dobry pomysł.
Nienawidzę mojego pada.
Daj macy!
Nie.
Ja. Wal się, młody.
Nie dam masów. Leży, leży, dobrze. Sigma, nie, Skibidi obok ciebie. Obok ciebie, Skibidi.
No to się, no to sobie będziecie tak grali. Wszystko wina, wszystko wina młodego Gortata.
A ja zabiłem jednego.
Ej, macy! Mam macy, mam macy, mam macy.
Dobra, tak.
Już nam pomógł.
Ej, mi się wydaje, że on ma matsy.
<laughs> Chyba ta.
No, tak. Ale ja, ja też nie jestem pewny tego.
Um.
O, tam jest cały skład, o kurde. No widzowie, zaraz się mój żywot skończy tutaj. Tylko trzeba by jakiegoś poje pojedynczego chłopca trafić.
Nagrywam jeszcze jednego, jeszcze jednego, czy nie?
Nie. Heona.
O.
Czemu nie?
Bo nie. Się nie chce.
Nie wiem, bo grywam się nie chce <laughs> wycinać tego.
Zamknij się.
No to ja ci mogę to wytnąć.
Zamknijcie się! Dobra widzowie, postaram się coś tutaj z tego ugrać, ale dużo nie obiecuję.
Tutaj sklaczuje kolega.
No to liczę.
Albo wywali się bardzo szybko.
Dokładnie. Wóz albo przewóz.
No to G G.
Nic nie G G. Póki mam macy, to jeszcze nie G G.
No już nie na długo masz temat. Ale jednak udało się.
Dobra, to będzie syf teraz, to sobie może od kogoś zbiorę macy.
Czy walka będzie kontynuowana? Zostało pięć teamów. Ale to było unik.
Leży.
Hmm. Grappler. Jest ucieczka, ale to ugrał.
Dead!
sto czterdzieści dwa. Dead. Dobija. Podniesie macy. Sprayowany. Ma jakiegoś mityka.
Nie, egzotika, egzotika.
Egzotyk, no.
O, widzowie, pięć składów, czyli jedno duo jest tylko. Reszta solo, reszta solo, dokładnie, że dobrze.
To w sumie dobrze.
Dobra.
Dobrze, patrząc, że masz dosyć sporo leczenia.
No, dokładnie. Dobra, będzie tutaj raczej chillerka. Tylko o tamtych to ja znam.
Cztery teamy.
O, to jest chyba jedyne duo. A nie, dobra, może i nie. A tamtego będzie trzeba przypilnować. Dobra, on dostaje sobie cały czas. To będzie dla nas zagrożenie. O, dobra.
Dead.
Widzę.
Brawo. Trzy teamy już.
Wiem.
Ciągle jedno duo. Najlepiej gdybyś...
Duo najpierw trzeba zabić.
Tak. Albo nawet niech ten typ zabije. Bo jak zostaniesz ty kontra duo, będzie bardzo ciężko.
On, on ich nie zabije.
Więc może nie puszuj tego typa samego.
A tu wszyscy już są, nie? Widzowie, to będzie ciężka giereczka. Znaczy ciężka do ugrania. A, to są tamci. To już wiem, którzy to nawet są.
A co ci, których zabiłeś jakby wcześniej, ich teammateów?
Tak, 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 tak. Teammateów zabijemy.
To był Aurę i tego drugiego.
Tak, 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 dokładnie.
Skiny nie, nie tam.
Dobra, tutaj. Powinno być raczej spokojnie. Ale jeden, a nie, we dwójkę, oni zawsze będą we dwójkę. Tam będzie szedł zone. Ja sobie to połączę.
Matematyki używasz do Fortnite'a?
Tak. <laughs> Pitagorasa.
Oblicz długość przeciwprostokątnej, wiedząc, że...
Dobra. Weź. Tak. Dobra, to będzie raczej free win. No, to są jakieś bociki. Raket. Dobra, jeden dead. I ostatni. Cracked.
Czyżby to był win?
Yes! Widzowie, dziękuję, jeśli się spodobało.
Jest.
Zostawcie lajka, trzydzieści dwa fragi, no myślę, że naprawdę fajna, <laughs> bardzo przyjemna giereczka.
<laughs>
I co, dziękuję wam za oglądanie. Nara!